Witamy, mrozik.
Siemano.
Mamy tutaj trzy Gatlingi. O, zobaczcie, takiego shotera 4 Gatling
Triplexa.
od Triplexa kategorii F2.
306 strzałów.
Tak.
Kod produktu TXC 994.
Drugi jest
Gatling Maniacs 308
380 strzałów.
F2 261,8 grama na eko i TG 380.
Powiedziałem trzeci, a to jest drugi. I tu jest Wojtek ma tu trzeciego.
Nie, on ma drugiego.
No to drugiego ma. No Limits. Kategorii też F2. 380 strzałów. Wszystkie Gatlingi do kupienia w Biegun Fajerwerki. Pamiętajcie o kodzie fajerwerki na zakupy. Zapraszamy. No i palimy pierwszego.
O, przepraszam.
Palimy pierwszego tego małego shootera, tak? Dawaj. Zobaczymy.
Góra serca. O!
O, Kraklin się pokazał. No, ładny. Powiem ci, taki mały. Teraz Wojtek odpali No Limitsa. Ja się trochę oddalę. Możesz. Jedziemy z No Limitsem. To daje to, że Gatlingi są ciche. No i fajna zabawa z nimi. No i jedziemy. Teraz No Limits. Taki szybki teścik robimy, ale jest zimno. Mrozek przyszedł.
O i też crackling. No i teraz ostatni. Supuś. Daj go tak, o tak, do góry. Dobra? Wachlarza. No i teraz trzeci leci. Ten jest bardzo kolorowy. No jak widzicie, fajna zabawa, także dziękujemy, że dostaliśmy na testy. I do następnego. Cześć, pamiętajcie o kodzie.